Dzień dobry, witam Was bardzo gorąco i ponownie na moim kanale. Serdecznie Wam dziękuję za to, że jesteście. W dzisiejszym filmie przychodzę do Was z hitem kosmetycznym, który miałem ze sobą w Chorwacji. No i dzisiaj muszę Wam już wyrazić swoje stanowisko, co na temat tego produktu sądzę. Ponieważ po pierwsze jest to produkt 2 w 1, który może być stosowany jako odżywka do włosów na długość i na końcówki, nie na skórę głowy. I może ten produkt być używany jako balsam do ciała. Czyli macie zastosowania typowe dla minimalistów, którzy lubią totalny minimalizm, czyli mamy skuteczność, efektywność i takie dwa w jednym, które można kupić w sklepie firmowym Ziai, jak i również w aptece. Ja ten produkt kupiłem w aptece. No i dzisiaj będziemy mieli produkt od Ziai, naszej ukochanej firmy, i jest to taka gwiazdeczka. Produkt wygląda tak. Jest to Ziaja i teraz tak, hialuronowa odżywka SOS do włosów i balsam do ciała z ochronnym antyutleniaczem plus biotyna, witaminy B3, B5, B6, 97% składników pochodzenia naturalnego. Hialuronowa odżywka SOS to ratunek dla skóry i włosów zniszczonych, pielęgnacja skóry suchej, uniwersalna hialuronowa formuła z kondycjonującą biotyną. Deal. Intensywnie nawilża i wzmacnia i uelastycznia włosy. Gęsta konsystencja zapewnia aktywne nasycenie składnikami odżywczymi, wygodna, praktyczna w użyciu, zalecana do użycia w okresie letnim i po kąpielach w basenie i w słonych wodach. Wyraźnie wygładza, nawilża skórę, odczuwalnie wzmacnia i dyscyplinuje włosy, przyjemnie pachnie. To, że pachnie przyjemnie, jak najbardziej, 100% racji. Temat w ogóle nie podlega jakiejkolwiek dyskusji. Jako odżywkę, niewielką ilość odżywki rozprowadzić na dłoniach, wgnieść we włosy lub ich w końcówki i tylko i wyłącznie tyle. Więc Ziaja tutaj daje taki sygnał, że można ją zmyć, ale nie trzeba. Czyli może to pełnić funkcję zmywalnej odżywki, jak i również niezmywalnej w śladowej ilości jako odżywka bez spłukiwania. No ja w takiej formulacji tego produktu nie używałem. Ja używałem ten produkt we formulacji jako balsam do ciała. No i jeżeli chodzi o skład, jak najbardziej ten skład jest na wypasie, ten skład jest czysty, ten skład jest aktywny, więc tutaj mamy bardzo dużo dobra od Ziai. Mamy wodę jako główna baza, rozpuszczalnik asio, jakaś muszka lata. Mamy wodę jako główny rozpuszczalnik bazy recepturowej. Od razu mamy alkohol z grupy tłuszczowych, emolient, który zapobiega przetransepidermalną asio, utratą wody z naskórka. Później mamy silikon emolient łatwo zmywalny, nie blokujący jakiegokolwiek przenikania składników aktywnych. Dimetikonę jak najbardziej jest w porządku.
Później mamy olej arganowy, który wykazuje działanie wygładzające, jak i również okluzyjne. Później w składzie mamy niacynamid, który reguluje gruczoły łojowe, działa nawilżająco i działa rozjaśniająco. Biotyna, no tutaj nie można tego produktu nałożyć na skórę głowy ze względu na dimetikonę, ale biotyna ogólnie w pielęgnacji działa nawilżająco, wzmacniająco na mikrobiom i na barierę hydrolipidową, jeżeli mówimy tutaj teraz o ciałku. Później mamy calcium pantothenicum, które wykazuje działanie wzmacniające mikrobiom skóry, barierę hydrolipidową, regenerujące, łagodzące podrażnienia. Później mamy sodium ascorbyl phosphate, czyli mamy witaminę C SAP, która będzie tutaj działać rozświetlająco, rozpromieniająco, także jak najbardziej. Tokoferyl acetate, witamina E, witamina młodości, antyoksydant i substancja, która zapobiega przed zjełczeniem olei w bazie kosmetyku. Także jak najbardziej pirydoksynę HCl, substancja, która działa przeciwzapalnie, przeciwbakteryjnie, seboregulująco, także świetna sprawa. Później mamy maltodekstrynę, która nawadnia i nawilża skórę. Później mamy krzemionkę, która zmienia konsystencję produktu w ten sposób, że nie jest to tłusty, ciężki smalec. Więc to się zdecydowanie ceni. Hialuronian sodu, który nie wnika w skórę, osiada się na powierzchni, jest transporterem dla innych składników aktywnych, ale sam sobie nie wnika w głębsze warstwy skóry. Olej z kamelii japońskiej, który wykazuje działanie rozświetlające. Później mamy wodę morską, która jest elektrolityczna, czyli daje efekt nawodnienia i bardzo mocnego nawilżenia skóry. I później mamy glicerynę, zagęstnik, stabilizator emulsji, trigliceryd, który odbudowuje barierę hydrolipidową, inulinę, probiotyk, która działa na mikrobiom skórny i kompozycje zapachowe i kwas cytrynowy jako regulator pH. Tylko i wyłącznie tyle. Produkt ma cudowny skład. Jako odżywka, jak on działa, to się nie wypowiem, ale w Chorwacji świetnie nawilżał skórę. Ja Wam go pokażę. To jest konsystencja taka zbita. Wygląda to tak, ale bardzo szybko się wchłania. To jest sekund 5, kiedy on się wchłania i ten przebajeczny zapach. To jest zapach morski z wyraźną nutą kwiatów. To nie jest zapach przeszkadzający, to nie jest zapach ciężki, to nie jest zapach duszący. To jest taki zapach orzeźwiający. To jest zapach energetyczny i jak najbardziej nie ma żadnego problemu. Ja go stosowałem na Chorwacji jako balsam do ciała i powiem Wam szczerze, że on tak wygładza skórę ciała, że chwilę po nałożeniu macie totalne powiązanie, jakbyście nałożyli bazę silikonową pod makijaż na ciało. Aczkolwiek to nie jest nic klejącego, nic lepkiego, absolutnie nie, tutaj nie ma takich rzeczy, takich cyrków tutaj nie ma. Bardzo mocno nawilża.
Efekt utrzymuje się po myciu ciała, czyli mamy tutaj efekt długoterminowy. Ta skóra jest nawilżona, ten zapach utrzymuje się około 2 godzin i on stosunkowo bardzo szybko słabnie, czyli po prostu 15 pierwszych minut czujecie go najintensywniej, później on zaczyna słabnąć, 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 aż całkowicie po prostu znika. Powiem Wam szczerze, z żadnymi perfumami na ubraniach mi się on nie gryzł, wiadomo, że od ciała też wychodzą zapachy. No i wtedy na przykład były takie sytuacje, że im gorącej, to czułem, że gdzieś tam z ciała wychodzi zapach tego balsamu, ale absolutnie później z ubraniami nie było żadnych zgrzytów, jeżeli chodzi o zapachy, które miałem na sobie na ubraniach. Balsam, odżywka 2 w 1, coś dla minimalistów idealnego, tylko nie nakładać przez dimetikonę na skórę głowy, ale na długość włosa. Mamy tutaj bardzo dużo humektantów, mamy tutaj emolienty, tutaj nie mamy protein. Czyli jest to E i H, czyli emolientowo-humektantowa odżywka do włosów i jako balsam do ciała, 2 w 1. No i przestronność, jeżeli chodzi o odżywkę, że możecie ją spłukać, ale nie musicie jej spłukiwać. Także tutaj taki plusik. Także Ziaja, produkt tak naprawdę za grosze, z czystym składem, bez zastrzeżeń, brawo. Brawo! Widzicie? Za groszaka można tak naprawdę stworzyć wartościowy, efektywny produkt, który po prostu robi dużą robotę. Jest to produkt warty uwagi, warty zainteresowania i zdecydowanie warty swojej ceny. Jest to produkt, który po prostu, powiedzmy sobie szczerze, no robi robotę pod względem balsamu. Ja mogę się wypowiedzieć jak najwięcej, ale w kwestii odżywki do włosów to on powinien domykać łuskę włosa, bo mamy tutaj zakwaszacze, wygładzać, uelastyczniać włos, nabłyszczać i nawilżać jak najbardziej. Także takie kombo dla minimalistów, balsam do ciała plus odżywka za grosze od Ziai. Na dzisiaj to tyle. Jeżeli Wam się film podobał, to łapka w górę, jak nie to w dół. Wysyłam Wam dobrą energię, kocham Was bardzo. Do zobaczenia w następnym filmie. Buziaki wielkie, pa pa.